Dzisiaj pod adresem kierownictwa Służby Więziennej padło wiele gorzkich słów. Czy one nie przeszkodzą wam w ewentualnym dojściu do kompromisu?
E, trudne pytanie. Myślę, że nie przeszkodzą, bo one są prawdziwe. To jest najważniejsze, że te słowa, które padły, nie są wymyślone, one są prawdziwe i realizacja porozumienia jest dla nas najważniejsza. Podpisaliśmy to porozumienie z ministrem sprawiedliwości i chcemy, żeby to porozumienie zostało zrealizowane. Minister podjął zobowiązania, będąc ministrem konstytucyjnym w imieniu całego rządu, więc to jest zobowiązanie państwa wobec funkcjonariuszy Służby Więziennej.
Na przyszły tydzień zostaliście zaproszeni do Centralnego Zarządu Służby Więziennej na rozmowy. Uważa pan, że uda wam się wspólnie usiąść do stołu i dojść do porozumienia?
Znaczy, że zostaliśmy zaproszeni, to tak, zostaliśmy zaproszeni na siedemnastego czerwca, natomiast to zaproszenie już było dużo wcześniej, jeszcze w czasie rozmów majowych wiedzieliśmy, że spotkamy się w połowie czerwca po powrocie dyrektora generalnego z urlopu. Ja myślę, że ta akcja nasza dzisiaj, ta pikieta, myślę, że nam pomoże. Pewnie uzmysłowi, mam nadzieję, zarówno dyrektorowi generalnemu, jak i ministrowi sprawiedliwości, że te rozwiązania, które zaproponowali w zakresie dodatków służbowych, w żaden sposób nie satysfakcjonują funkcjonariuszy Służby Więziennej. Może nawet nie mówmy o satysfakcji. Reforma nie jest, nie był pomysł reformy, żeby ją zrobić dla reformy. Pomysł był taki, tak jak mamy zapisane w porozumieniu. My cały czas myślimy, co zrobić, żeby zachęcić ludzi, doświadczonych funkcjonariuszy do tego, żeby pozostali w tej służbie. I nasz pomysł na reformę dodatków służbowych idzie w tym kierunku, żeby funkcjonariusze chcieli w tej służbie zostawać dłużej niż piętnaście lat, między piętnaście a dwadzieścia pięć lat, bo to są naj, najlepsi funkcjonariusze w rozumieniu doświadczenia, przygotowania zawodowego, zdolności psychofizycznych, bo też o tym nie należy, nie należy zapomnieć. I my uważamy, jako związek zawodowy, że to jest no, taka sól służby więziennej, o którą szczególnie należy dbać. Tym bardziej, że wyszkolenie nowego funkcjonariusza są to setki tysięcy złotych w przeliczeniu w okresie kilku lat, bo to są koszty. To nie jest tak, że odchodzi doświadczony funkcjonariusz, przyjmujemy, kolokwialnie mówiąc, człowieka z ulicy, oczywiście nawet z świetnym wykształceniem. On musi się nauczyć pracy w więzieniu, bo nikt nie ma takiej uczelni, nie ma takiej szkoły, mimo że mamy wyższą szkołę, która uczy pracy w więzieniu. To wymaga dużego doświadczenia, tak jak każda praca z człowiekiem.
Wspomniał pan o dodatkach służbowych. Oprócz tego jeszcze macie kilka innych postulatów. O co jeszcze walczycie? Jakie waszym zdaniem problemy występują dzisiaj w służbie więziennej?
Dzisiaj takim najbardziej palącym problemem służby więziennej jest problem nadgodzin. Już nawet nie chodzi o samą sytuację płatności za nadgodziny, bo to jest zapisane w ustawie. Problem, problem od początku był taki, że służba więzienna została dopisana w ostatniej chwili, rzutem na taśmę do ustawy o służbie więziennej. I tutaj trzeba powiedzieć, że to był sukces ówczesnego wiceministra sprawiedliwości, e, ministra Wójcika. Natomiast od początku wiedzieliśmy, że środki finansowe, które są przeznaczone na realizację tych zapisów ustawowych, są niewystarczające. I to się sprawdza. Tak jak powiedziałem, mówiąc o nadgodzinach w służbie więziennej, nadgodziny w służbie więziennej powstają z normalnego toku pełnienia służby. szesnaście służb razy dwanaście, łatwo sobie przeliczyć, jest ponad sto osiemdziesiąt. Normatywny czas służby to jest sto sześćdziesiąt osiem godzin. Mniej więcej, mówię średnio, jak to wygląda miesięcznie, czyli z normalnego toku służby, bez urlopów, bez zwolnień lekarskich. Na każdego funkcjonariusza działu ochrony przypada kilkanaście nadgodzin wypracowanych w miesiącu. I to jest ten problem, że to jest normalny tok służby. Myśleliśmy, że rzeczywiście funkcjonariusz będzie miał prawo wyboru, bo tak wygląda. Ustawa mówi, mówi, że po zakończonym półrocznym okresie rozliczeniowym, jeżeli funkcjonariusz posiada nadgodziny, to należy mu za nie zapłacić, chyba że wystąpi z raportem o wolne. Dzisiaj mamy taką sytuację, że wręcz zmusza się funkcjonariuszy do występowania z raportem o, o wolne, że te płatne nadgodziny no, ze względu na ograniczenia finansowe są pewną iluzją, bo te środki finansowe już są naprawdę wyczerpane. I druga sprawa to jest walka z nadgodzinami, taka sztuczna walka poprzez zdejmowanie stanowisk, szczególnie w porze nocnej, ale także w porze dziennej, gdzie dochodzi do kuriozalnych, tak jak powiedziałem, sytuacji, że funkcjonariusz pełni służbę w nocy na trzech piętrach, tak jak powiedziałem, że tysiąc dwieście funkcjonariuszy na osiemdziesiąt tysięcy, także w porze dziennej, gdzie zdarzają się konwoje, bo to jest żywy organizm, coś się zawsze dzieje, coś jest zaplanowane, ale, ale tak jak powiedziałem, no my pracujemy z ludźmi, to nie, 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 obrazowo mówiąc, jeżeli nie wyjedzie radiowóz, jeden radiowóz w Warszawie czy dwa radiowozy policyjne, nie ma takiej tragedii, tak? U nas jak zabraknie w służbie dwóch, trzech ludzi, to jest problem, bo jeżeli nastąpi taki przypadek, musimy kogoś zawieźć do szpitala. Są oczywiście sprawy związane z konwojowaniem, z przewożeniem z jednostki do jednostki i tutaj rodzi się, no bo trzeba zastąpić tych ludzi już w tym momencie, nawet w tej porze dziennej. Są kłopoty z realizowaniem normalnego porządku, normalnego toku służby. Co ważniejsze, także funkcjonariusze innych działów, działów logistycznych, nie mniej ważnych dla służby więziennej, bo też mówiłem o obowiązkach, zadaniach, które ciążą na służbie więziennej. Ci funkcjonariusze, pracownicy zatrudnieni w działach logistycznych nie pracują wyłącznie na rzecz funkcjonariuszy, tak jak w innych służbach mundurowych. Oni wykonują mnóstwo zadań na rzecz osadzonych, czyli kolejnych osiemdziesięciu tysięcy No podopiecznych, ja bym to nazwał tak jak mówię podwładnych, bo mówiąc tak jak wynika to z kodeksu karnego wykonawczego, czy też z regulaminów, osadzeni są podwładnymi funkcjonariuszy, funkcjonariusze są ich przełożonymi. Więc zastępowanie w czasie widzeń, w czasie konwojów i tak dalej powoduje, że ci funkcjonariusze no to zostają ze swoim normalnym tokiem pracy, który muszą też wykonać. Więc to jest takie rozwiązanie bardzo doraźne. Ono z punktu widzenia zbijania nadgodzin nieźle wygląda, jeżeli chodzi o statystykę, natomiast bardzo obciąża funkcjonariuszy wszystkich działów.
Swoje postulaty złożyliście między innymi u premiera Mateusza Morawieckiego. Jakich w takim razie działań oczekujecie w tej chwili od rządu?
My oczekujemy jednego działania, nadzoru i realizacji tego, co podpisaliśmy. My żadnych, że tak powiem, cudów nie oczekujemy. Wiemy, że terminy z porozumienia nie mogły być zrealizowane z uwagi na, na, na pandemię, na, na okoliczności, na obiektywną sytuację. Jako związek zawodowy, jako funkcjonariusze i pracownicy mamy tego świadomość, czyli nie żądamy rzeczy niemożliwych. Ustaliliśmy renegocjacje, chcemy renegocjacji terminów, które ma być to, bo to jest dla nas najważniejsze. Zresztą taka, takie, e, takie zobowiązanie z ust wiceministra Wosia padło i czekamy teraz na e, powołanie zespołu, który miał się zająć już nie renegocjacją porozumienia w, w tej części merytorycznej, bo tutaj nie ma co renegocjować, natomiast tylko w tej części formalnej, czyli pisania nowych terminów realizacji określonych zadań. My wiemy, że pieniądze na realizację tych zadań są. My nie wymagamy żadnych nadzwyczajnych środków, e, środków finansowych e, i, i myślę, że przy konstruktywnym podejściu ministra sprawiedliwości, dyrektora generalnego i oczywiście przy nadzorze pana premiera, no, który zarządza tym rządem, jest to do zrealizowania z dużą, e, dużą dozą prawdopodobieństwa, że uda się to zrealizować i że funkcjonariusze i pracownicy służby więziennej będą zadowoleni, będą chcieli w tej formacji pełnić służbę.
Dzisiejsza pikieta to jeden z pierwszych etapów waszego protestu. Gdyby nie udało wam się w najbliższym czasie dojść do porozumienia z Ministerstwem Sprawiedliwości i Centralnym Zarządem Służby Więziennej, to jakie kolejne etapy tego protestu planujecie?
Na pewno jest kwestia flagowania jednostek, jest sprawa związana, rozważana cały czas z tak zwanym strajkiem włoskim. My chcemy realizować zadania i obowiązki, e, możemy je realizować, e, znaczy realizujemy zgodnie z prawem. Idea sta-, e, strajku włoskiego polega na tym, że realizuje się szczególnie dokładnie, e, może troszeczkę wolniej niż, niż normalnie i niekoniecznie oddziałowy w swoim czasie służby musi dokonać tych wszystkich czynności, no z uwagi na to, że naprawdę ja podziwiam tych ludzi, tak jak powiedziałem, że oni mają w tej chwili dwa razy więcej, a czasami trzy razy więcej zadań do wykonania niż normalnie. Ale my mamy nadzieję, że właśnie ta pikieta uzmysłowi tutaj e, właśnie zarządzającym, rządzącym, przepraszam bardzo, nie zarządzającym, rządzącym państwem polskim, że żądania e, funkcjonariuszy służby więziennej nie są wygórowane, są racjonalne, I, i, i do zrealizowania i tylko przez realizację porozumienia, które zostało podpisane. Nie chcemy eskalacji, chcemy dialogu, chcemy rozmów. Tego, jak zresztą tak jak pan słyszał, koledzy z innych służb mundurowych mówią o tym, że jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy organizować, no być może także wielką manifestację, która była, która się kiedyś udała i która przyniosła określony skutek. My mamy mało możliwości ustawowych do, do przeprowadzania akcji protestacyjnej, prawda? Mamy, nie mamy prawa, nie mamy prawa do strajku chociażby i na pewno takiego strajku nie będzie. Chcemy prowadzić działania, które w żaden sposób nie naruszą bezpieczeństwa obywateli Polski, bo wiemy o tym, że naczelnym zadaniem naszej formacji jest to, żeby zapewnić bezpieczeństwo przeciętnemu Kowalskiemu i na pewno żadne takie działania nie będą skierowane w żaden sposób ani przeciwko osadzonym, ani przeciwko odwiedzającym osadzonych, ani przeciwko obywatelom naszego państwa.